Pani poseł, bo ja już się trochę gubię w tym przekazie. No leci Karol Nawrocki do Waszyngtonu. Z jednej strony słyszymy informację, że ta wizyta to jest dzieło Pałacu Prezydenckiego. Z drugiej strony, że jakoś pomaga też M S Z, że nie ma wiceministra spraw zagranicznych z Karolem Nawrockim tam na miejscu w Waszyngtonie. Jest Radosław Sikorski w Miami, który, który mówi, mogę dolecieć do pana prezydenta. Pałac Prezydencki mówi nie. Jest ta współpraca, czy jej nie ma i kto kogo prosi o tę współpracę i kto kogo odrzuca przy okazji tej wizyty polskiego prezydenta w Białym Domu?
Nie tylko pan się gubi i w sumie smutne jest to, że od kilku dni rozmawiamy o tym, kto kogo nie chce, kto wyciągnął rękę, kto ją odrzucił, zamiast o tym, czemu ma służyć ta wizyta, bo prezydent Karol Nawrocki reprezentuje tam Polskę i Polaków, nie Karola Nawrockiego i nie Prawo i Sprawiedliwość i nie wyborców i wyborczynie Prawa i Sprawiedliwości, tylko nas wszystkich, również rząd koalicji piętnastego października i te osoby, które, które głosowały na nas albo nie głosowały na nikogo. Więc cała ta historia z, związana z takim wybijaniem się na samodzielność Karola Nawrockiego, cała ta historia o tym, że on rezygnuje ze wsparcia M S Z-u, że nie życzy sobie obecności żadnego wiceministra, ani też ministra Sikorskiego, no ostatecznie nie służy chyba celom tej wizyty. Rozumiem, że chcemy wspólnie uzyskać zapewnienie, że liczba żołnierzy amerykańskich w Polsce się nie zmniejszy, a może nawet jest szansa na to, żeby się zwiększyła. I tutaj nie ma różnic pomiędzy Karolem Nawrockim a Radosławem Sikorskim, rządem koalicji piętnastego października i oczekiwaniami Polek i Polaków. Więc ja bym oczekiwała jednak od Karola Nawrockiego zrobienia tego kroku w tył i mniej kierowania się emocjami i osobistymi niechęciami, a bardziej docenienia tego, że naprawdę rząd jest gotowy do tej współpracy.
I za moment o potencjalnych efektach tej wizyty porozmawiamy, ale czy pani wie, jak to wyglądało do tej pory? Czy to było tak, że podczas tak ważnych wizyt jak ta, to M S Z zwracało się do prezydenta, mówiąc, jesteśmy w stanie pomóc, to jest nasz wiceminister, który z panem prezydentem może polecieć, czy to kancelaria prezydenta wystosowywała takie zaproszenie, lecę do Białego Domu, na przykład Andrzej Duda, w związku z tym zapraszamy wiceministra, bo jestem ciekaw, czy to nie wyszło to zaproszenie, czy ono zostało odrzucone, czy to M S Z się nie zgłosiło do Karola Nawrockiego, jak to technicznie wyglądało?
Nie, M S Z zaproponowało obecność któregoś ze swoich wiceministrów lub samego ministra Sikorskiego. Sam minister Sikorski, z tego co wiem, to proponował. Do tej pory wyglądało to tak, że przed każdą wizytą międzynarodową, zagraniczną czy spotkaniem tutaj u nas, kiedy przylatywał jakiś ważny polityk z innego kraju, to kancelaria prezydenta spotykała się z M S Z-em, z odpowiednim departamentem i omawiano po pierwsze ważne dla danych relacji sprawy, to co można poruszać, co jest sprawą delikatną, jakie, jaka jest historia tych relacji, co chcemy osiągnąć, co rząd chce osiągnąć, jak prezydent może się włączyć w to, co prezydent proponuje, więc z tego co wiem, ze wszystkimi prezydentami do tej pory taka współpraca była. Tutaj ewidentnie kancelaria...
Czyli M S Z wyszło z taką inicjatywą, a kancelaria prezydenta nie była tym zainteresowana.
Z tego, z tego co wiem, tak, to prezydent Karol Nawrocki, czy też jego urzędnicy zdecydowali o tym, że to wsparcie M S Z-u nie jest im potrzebne, poza jakąś osobą z protokołu, która tam będzie wspierać. Natomiast na poziomie wiceministrów kancelaria pana prezydenta nie życzyła sobie obecności nikogo z M S Z-u.
Tak, i dziś już wiemy, bo Marcin Przydacz te informacje dziś już przekazuje, że poznacie Państwo to, o czym rozmawiał Nawrocki z Trumpem, o czym prezydenci rozmawiali, bo będzie notatka i dzięki temu M S Z się dowie, jak te rozmowy wyglądały. Nie
Ale to jest takie małostkowe, takie... Tak jakby to, jakby nam, rządowi koalicji piętnastego października nie zależało na tym, żeby ta wizyta była skuteczna, żebyśmy jako Polska dobrze wypadli, żeby w jej wyniku, żebyśmy uzyskali coś, co jest dla nas ważne.
A co Państwo jako koalicja piętnastego października uznacie za sukces tej wizyty? Co by się musiało stać podczas tych rozmów, żebyście wy wyszli i powiedzieli: okej, Karol Nawrocki osiągnął sukces w Waszyngtonie.
To jasno wyartykułował wczoraj Radosław Sikorski, że sukcesem będzie, jeżeli Karol Nawrocki uzyska zapewnienie, że liczba żołnierzy amerykańskich stacjonujących w Polsce się zwiększy. Ja też myślę, że
Się zwiększy, czyli nie, że się zmniejszy, ale że się zwiększy.
że się zwiększy, to uznamy za sukces.
Mhm. Na razie mówimy o tym, żeby się nie zmniejszyła.
Tak, jeśli się, jeśli się zmniejszy, to, to będzie to z całą pewnością porażka. Natomiast na pewno dobrze by też było, gdyby w wyniku tych rozmów z polskim prezydentem Donald Trump jednak przemyślał swoją strategię rozmów z Władimirem Putinem i, i tak przyjął do wiadomości, że pokój zawierany na warunkach Władimira Putina nie jest pokojem sprawiedliwym i nie zapewni spokoju w tej części Europy.
No na razie Donald Trump mówi o tym, że jest rozczarowany Władimirem Putinem i że jakieś kroki, żeby ratować ludzkie życia w Ukrainie chce podjąć, szczegółów żadnych nie ma.
I dobrze by było, żeby nasz prezydent umacniał Donalda Trumpa w tym przekonaniu, że musimy ratować ludzkie życia w Ukrainie.
Słuchała pani pewnie albo tej rozmowy, albo przekazu rozmowy. Marcin Mastalerek był w ostatnich dniach w jednym z porannych wywiadów dotyczących polityki i mówił o tym, że on był podczas bardzo ważnego spotkania w Trump Tower, to słynne spotkanie między Andrzejem Dudą a Donaldem Trumpem i po tym spotkaniu ponad dwugodzinnym udało się przekonać Donalda Trumpa, który wpłynął na republikanów, żeby odblokowali pomoc militarną dla Ukrainy. Pamiętamy, co wtedy się działo. Czy myśli pani, że dziś coś podobnie przełomowego może się wydarzyć w Waszyngtonie przy udziale Karola Nawrockiego?
Bardzo bym chciała, dlatego że zwycięstwo Ukrainy to jest również kwestia polskiej racji stanu. To również oznacza, że Putin będzie dużo dalej od naszych granic niż jest teraz i, i, i niż byłby, gdyby Ukraina poddała się w tej wojnie. Natomiast też należy pamiętać, że Andrzej Duda i Karol Nawrocki, jeżeli chodzi o relacje z Ukrainą, jeśli chodzi o stosunek do Ukrainy, to dwie różne osoby i jednak Andrzej Duda, myślę, że był dużo bardziej zaangażowany w tematy ukraińskie i mocniej wspierał Ukrainę, bo takie były po prostu jego przekonania. Natomiast wierzę w to, że Karol Nawrocki, mimo tego, że nie wyraża się z taką sympatią, to już mówię bardzo eufemistycznie o Ukraińcach, jednak doskonale rozumie jako polski prezydent, że, że bezpieczna i wolna i demokratyczna Ukraina to jest też polska racja stanu.
Ale to chce pani powiedzieć między wierszami, że Karol Nawrocki jest antyukraiński?
Nie chcę powiedzieć, że jest antyukraiński, bo to jest za dużo powiedziane, ale na pewno nie jest tak zaangażowany w tematy ukraińskie, nie, nie ma tak wiele dobrej woli, jak miał Andrzej Duda w tym. To Andrzej Duda, to, to jest akurat, ja nie jestem absolutnie fanką Andrzeja Dudy, natomiast jeżeli chodzi o relacje z Ukrainą, to tutaj trudno mieć jakieś zastrzeżenia. Natomiast no, Karol Nawrocki jest dużo bardziej sceptyczny, co pokazał również ostatnio wetując tę ustawę dotyczącą pomocy obywatelom Ukrainy, wpisując się celowo czy niecelowo, tego nie chcę rozstrzygać, w taką jednak falę antyukraińskich nastrojów w Polsce.
Skoro pani mówi o tym wecie, to jaka będzie przyszłość programu osiemset plus dla Ukraińców w Polsce?
Ten program przysługuje dzieciom ukraińskim, w, które przebywają w Polsce. My uszczelniliśmy już ten system, wiążąc wypłatę tego świadczenia z obowiązkiem szkolnym. W zaproponowanej nowelizacji, która została zawetowana przez pana prezydenta, było kolejne uszczelnienie tego systemu, czyli wykluczenie z pobierania tego świadczenia rodzin, które przekraczają granice w ramach tak zwanego małego ruchu granicznego, czyli przyjeżdżają tu na chwilę. Pan prezydent zawetował ustawę jako pretekst, bo ja cały czas uważam, że to był tylko pretekst. Podał to, że nie znalazło się tam powiązanie świadczenia osiemset plus z pracą rodziców. Takie powiązanie znajdzie się teraz w nowelizacji, która będzie zaproponowana przez rząd. Ona jutro trafi, zostanie przekazana na...
Czyli wsłuchacie się w głos prezydenta?
My nie wsłuch- może nie tyle wsłuchujemy się w głos prezydenta, co my systematycznie ten system uszczelniamy. Natomiast pamiętamy o tym i w tej ustawie znajdą się wyłączenia, bo wiemy o tym, że Czym innym jest sytuacja, w której ktoś nie pracuje i chce wykorzystać nasz system świadczeń społecznych, a czym innym jest to, że ktoś jest matką z trójką małych dzieci i nie może podjąć pracy, nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że opiekuje się małym dzieckiem, albo że są tutaj dziadkowie, którzy mają pod opieką dzieci, których rodzice walczą w Ukrainie albo pracują tam w szpitalach, albo z innych przyczyn nie mogli tego kraju opuścić, a ci dziadkowie nie podejmą pracy, ponieważ są na emeryturze. Więc ta ustawa będzie zawierała szereg osłon dla tych grup wrażliwych.
Czyli będzie poprawiona, uszczelniona w stosunku do tej nowelizacji, czyli będzie lepszą ustawą niż ta yy, zawetowana, jak rozumiem.
Będzie Będzie dobrą ustawą i zawrze również rozwiązania, na których nam zależało, żeby one dotyczyły nie tylko y, Ukraińców, ale w ogóle cudzoziemców. Będzie tam powiązanie naszego systemu świadczeń społecznych zusowskiego z, z systemem Straży Granicznej, żeby też y, kontrolować y, to, czy te osoby, które pobierają świadczenia, rzeczywiście przebywają na terenie Polski, czy też już większość swojego czasu spędzają poza granicami Polski. Natomiast niepotrzebne, my i tak nad tym pracowaliśmy. Niepotrzebne było to zamieszanie, niepotrzebne było wprowadzanie niepokoju y, milionom y, osób, czyli i Ukrainek, i Ukraińców, którzy tutaj są w Polsce i nie wiedzą, czy od pierwszego października ich pobyt będzie tu legalny, i polskich pracodawców, którzy nie wiedzą, czy po trzydziestego września będą mieli legalnie zatrudnionych pracowników. Na przykład w szkołach to już jest problem, bo szkoły zatrudniają osoby od roku szkolnego, który, jak wiemy, rozpoczął się pierwszego września i tam również pracują osoby z Ukrainy.
I o szkole też porozmawiamy, bo to temat bliski pani, pani sercu. Ale zanim o szkole, to jeszcze o tym projekcie dotyczącym zmian w osiemset plus dla Ukraińców i generalnie dla obcokrajowców, no bo to nie tylko Ukraińców dotyczyć ta kwestia będzie. Jest pani pewna tego, że wszystkie partie wchodzące w skład koalicji rządzącej zagłosują za tym nowym projektem? Bo Lewica tutaj nie jest tak optymistycznie nastawiona.
Tak, ale Lewica od początku mówiła o takiej sprawiedliwości społecznej, czyli o tym, żeby nie wykluczać osób, które nie mogą podjąć pracy, bo są w tych najwrażliwszych grupach, bo na przykład są osobami z niepełnosprawnością albo opiekują się dzieckiem z niepełnosprawnością, albo tak jak już mówiłam wcześniej o tych samodzielnych mamach z małymi dziećmi czy dziadkach. I te rzeczy znalazły się w ustawie, to znaczy tam są z tego obowiązku pracy wyłączenia dotyczące właśnie tych najwrażliwszych grup. I ja myślę, że nie ma tutaj różnicy pomiędzy Lewicą a Koalicją Obywatelską, jeżeli chodzi o konieczność uszczelniania tego systemu. O tym mówią też politycy i polityczki Lewicy, to na czym zależało Lewicy, ale to też na czym zależało Koalicji Obywatelskiej, bo my cały czas czujemy odpowiedzialność za te osoby, które wybrały Polskę jako swój dom na czas trwania wojny w Ukrainie, żeby nie skrzywdzić osób, które po prostu Nie mogą, nie chcą wykorzystać naszego systemu. Są tutaj, mają małe dzieci, świadczenie będzie im się należało.
Kończąc ten wątek, czy już wie pani, kiedy pojawi się w Sejmie ten nowy projekt tej ustawy? No bo czasu nie jest dużo.
On trafi do decyzji rządu już w tym tygodniu i zaczynamy we wtorek posiedzenie Sejmu. Spodziewam się, że wtedy, że wtedy ten projekt trafi i też sądzę, że będzie priorytetowo procedowany, no właśnie z uwagi na to, żeby nie trzymać w niepewności Ukrainek, Ukraińców, polskich pracodawców, ale też Wołodymyra Zełenskiego, który wie, że ta ustawa również decyduje o tym, czy będziemy nadal finansować system Starlink, który zapewnia internet w Ukrainie.
Czyli od razu. Tak, o czym wiele dyskusji w ostatnich dniach było. Do szkoły zajrzymy na chwilę. Ten temat już między wierszami się pojawił. Edukacja seksualna. Czyta pani, słyszy pani te komentarze, że deprawacja, seksualizacja dzieci? Jak pani słyszy takie komentarze ze strony polityków niektórych partii, ze strony episkopatu, to co pani sobie myśli? Przecież pani przez lata walczyła o to, żeby zmiany w szkole były. No tak pani do polityki weszła dzięki tym tematom.
Edukacja zdrowotna zawiera rzeczywiście element dotyczący ludzkiej seksualności. To jest jeden z jedenastu bloków obok zdrowia fizycznego, psychicznego, aktywności fizycznej, higieny cyfrowej, zdrowia środowiskowego, społecznego, zdrowego odżywiania. To jest przedmiot, który całościowo podchodzi do ludzkiego zdrowia. Trudno wyłączyć z tego ludzkiego zdrowia seksualność i rzeczywiście ten element budzi kontrowersje i też yy, niestety bardzo wiele dezinformacji i kłamstw pojawiło się w przestrzeni publicznej na temat tego, co w ramach tych zajęć będzie prowadzone. Ja bardzo zachęcam wszystkich rodziców, żeby weszli na strony Ministerstwa Edukacji, przeczytali dokładnie podstawę programową, przeczytali informator, który jest przygotowany dla rodziców, porozmawiali z wychowawcami i wychowawczyniami na pierwszym zebraniu, porozmawiali z nauczycielkami czy nauczycielami, którzy te zajęcia będą prowadzić, bo to te zajęcia będą prowadzone przez nauczycieli z danej szkoły, którzy znają dzieci. Wiedza jest dostosowana do wieku dzieci, nic tam nie ma złego, a opowieści o tym, że te zagadnienia dotyczące ludzkiej seksualności to jest tak wrażliwy temat, że powinien być dyskutowany wyłącznie w domu, no to myślę, że ostatecznie zostały już wczoraj ośmieszone, kiedy kilku polityków, którzy mają dzieci, na antenie telewizji nie było w stanie powiedzieć, czym różni się okres od owulacji. Więc naprawdę włóżmy między bajki te opowieści, że dom zapewni dzieciom rzetelną wiedzę, bo po pierwsze nie każdy rodzic tę rzetelną wiedzę ma. Nawet jeśli ją ma, to nie zawsze potrafi z dzieckiem o tym rozmawiać i jeżeli szkoła nie zapewni tej luki w wiedzy, to nie oznacza, że ta luka w tej wiedzy pozostanie. To znaczy, że w tę lukę wejdą koledzy, wejdzie internet i wejdzie pornografia, do której nasze dzieci mają praktycznie nieograniczony dostęp. No i pytanie, czy naprawdę episkopat uważa, że lepiej, żeby nasze dzieci dowiada- dowiadywały się z pornograficznych stron o tym, jak wygląda ludzka seksualność, czy lepiej, żeby dowiadywały się o tym od nauczycielki, którą znają?
A ten fragment, o którym pani poseł przed momentem mówiła, to fragment rozmowy z T V P Info. Polecam państwu do znalezienia w internecie, w Onecie też o tym pisaliśmy, bo zadanie tego pytania i miny panów, którzy siedzą w studiu, rzeczywiście są bezcenne. Pani poseł, kolejne tematy, które są mm, tematami, no, jak twierdzi część polskiej sceny politycznej, kontrowersyjnymi, a z całą pewnością są tematami, które dzieliły koalicję piętnastego października, w tym jeden z tematów, za który, no, jak rozumiem, w jakiejś mierze pani odpowiada, temat dotyczący zmian wokół aborcji, tego prawa aborcyjnego, które w tym momencie w Polsce jest. Na jakim etapie prac jesteście w tej specjalnej komisji? Czy jesteście już w jakimś stopniu dogadani jako koalicjanci? Jaki kształt ostateczny tej ustawy będzie?
Mamy gotowe projekty. Jest wstępna, jesteśmy po wstępnych rozmowach z Polskim Stronnictwem Ludowym, bo tu nie ma co ukrywać, że to Polskie Stronnictwo Ludowe ma najwięcej wątpliwości, jeżeli chodzi o prawo do przerywania ciąży. Natomiast pamiętajmy, że mamy prezydenta, który już w kampanii wyborczej zapowiedział, że nie podpisze żadnej liberalizacji prawa aborcyjnego, nawet powrotu do stanu sprzed dwa tysiące dwudziestego roku. I
Ale mamy też premiera Tuska, który mówi, że nie kapitulujemy, walczymy.
nie. Ja uważam, że powinniśmy tę ustawę mimo wszystko przedstawić prezydentowi, żeby to on powiedział Polkom, że jest przeciwko ich prawom, ale też chciałam nawiązać do tego wątku, o którym mówiliśmy wcześniej, że o naszej rozrodczości, o prawach kobiet decydują panowie, którzy nie wiedzą, co to jest owulacja, a mają wiele do powiedzenia na temat naszej płodności. I to jest naprawdę tak smutne i przykre, że od trzydziestu lat o naszych ciałach decydują głównie mężczyźni, którzy, jak się okazuje, mają dosyć małe o tym pojęcie.
No i wydaje się, że w tej kwestii chyba niewiele się zmieni. Nie w kwestii wiedzy, bo tu mam nadzieję, że się zmieni, ale w kwestii tej, tego decydowania.
Mam nadzieję, bo wczorajsze wyniki wyszukiwania w wyszukiwarkach terminu owulacja y, są obiecujące. Myślę, że wiele osób w Polsce wczoraj, że to, że to walor edukacyjny, naprawdę ten program y, telewizja publiczna rzeczywiście tutaj swoją misję spełniła edukacyjną, bo, bo sądzę, że naprawdę wiele osób wczoraj dowiedziało się, co to jest owulacja.
Tak, to jedno pytanie w T V P Info podniosło wiedzę, tak. W tym aspekcie akurat tak. Pani poseł, to jeszcze dopytam o ten projekt, o którym pani mówiła, że jesteście już na etapie dogadywania się z P S L-em. Czy tam będzie zapis powrotu do tego, co no, przed tym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego było w Polsce? Będzie zapis dotyczący referendum? No bo ja pamiętam te wypowiedzi polityków Trzeciej Drogi, że tylko referendum.
Nie, o referendum nie ma mowy. Nie. O referendum nie ma mowy, referendum nie ma w żadnym z projektów ustaw, które są w mojej komisji i też na referendum nie ma naszej zgody, dlatego że no, wiele jest argumentów przeciw.
Czyli będzie powrót do, do tego stanu sprzed wyroku Trybunału.
Nie, znaczy to nas z całą pewnością nie satysfakcjonuje. To satysfakcjonuje Polskie Stronnictwo, dlatego my negocjując, no nie, nie poddajemy się całkowicie.
No ale musicie się dogadać z P S L-em właśnie.
Chcemy na przykład również przegłosować dekryminalizację, czyli ustawę, która sprawi, że osoby, które pomagają w przerywaniu ciąży, nie będą karane, czyli to, to są dwie ustawy, ale mamy też ustawę Koalicji Obywatelskiej i Lewicy o legalnej aborcji do dwunastego tygodnia.
I to będzie w dwóch ustawach, czy to będzie zapisane w jednej ustawie? Mhm.
I ja również uważam, że powinniśmy podjąć próbę przegłosowania jej w Sejmie.
Tylko po to była pani komisja, żeby z tych trzech projektów ustaw wypracować jedną, wspólną.
Nie, jedne, jednego się nie da. Można połączyć nasz i Lewicy, bo one dotyczą legalnej aborcji do dwunastego tygodnia. Natomiast projekt Trzeciej Drogi, bo to jeszcze wtedy Trzecia Droga jako całość składała ten projekt, nie zezwala na legalną aborcję do dwunastego tygodnia.
Mhm.
No to tutaj y, on jest daleko bliżej.
Czy nie będzie tego jednego projektu dotyczącego aborcji?
Nie, jednego nie, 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 nie. My też jeden projekt to będzie projekt połączony Lewicy i Koalicji Obywatelskiej, bo on dotyczy dokładnie, a oprócz tego jest ten projekt Trzeciej Drogi i projekt dotyczący dekryminalizacji yy, i
A oprócz tego będzie projekt trzeciej drogi. To jak wy chcecie głosować w Sejmie jako koalicja piętnastego października, jeżeli macie z samej koalicji już dwa projekty? Jak rozumiem, P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie poprą waszego projektu, a wy pewnie nie poprzecie projektu P S L-u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
nie, Koalicja Obywatelska będzie na pewno popierała każdy projekt liberalizujący dostęp do aborcji, no ale ja też myślę, że jest czas na to, żeby pokazać naszym wyborczyniom i wyborcom, kto jest za jakimi rozwiązaniami dotyczącymi aborcji. Koalicja Obywatelska jest za legalną aborcją do dwunastego tygodnia, P S L jest wyłącznie za powrotem do, do sytuacji sprzed orzeczenia Trybunału Przyłębskiej. No i trzeba jasno o tym mówić.
No ale to łatwo sobie policzyć, pani poseł, te głosy w Sejmie, że w takim razie no to ten wasz wspólny projekt Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, no nie ma szans na powodzenie w Sejmie, no bo jeżeli nie uzyskacie poparcia P S L-u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, no to na pewno nie uzyskacie poparcia PiSu i Konfederacji. Być może partia Razem zagłosuje za, ale to wciąż za mało.
No i to trzeba jasno powiedzieć, że cały czas mamy Sejm, który jest dużo bardziej konserwatywny niż nasze społeczeństwo, bo w społeczeństwie to wszystkie sondaże pokazują, akceptacja dla legalizacji aborcji do dwunastego tygodnia jest większa niż połowa. Tak wybrały Polki i Polacy, taki Sejm, no i my z tym się mierzymy. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, dlatego że to jest jeden z tematów, który jest dla mnie niezwykle ważny, ale faktycznie w tym Sejmie póki co większości dla progresywnych rozwiązań dotyczących prawa do przerywania ciąży nie mamy. Liczyliśmy na to, że kiedy prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski, to wtedy on również włączy się w te negocjacje i będziemy mieć dodatkową siłę, która wspiera kobiety. Tak się nie stało.
No ale wiadomo, że się przeliczyliście w tej kwestii, ale poddacie pod głosowanie ten, ten, ten wspólny projekt Koalicji i Lewicy.
Tu się przeliczyliśmy. To, to już nie jest moja decyzja, to jest decyzja liderów koalicyjnych. Ja jestem z wszystkimi projektami gotowa, one są w komisji gotowe do tego, żeby poddać je pod głosowanie.
I dostała pani jakąś informację a propos terminu. Ruszamy z tym tematem, nie wiem, w październiku, w listopadzie, po zmianie marszałka Sejmu, czy nie ma żadnej informacji?
Moim zdaniem do końca roku powinniśmy zamknąć ten temat i wiedzieć, kto jest za legalną aborcją, a kto jest przeciw.
Padła nazwa Konfederacja przed momentem. Pewnie pani czytała sondaż, który publikowaliśmy w Onecie we wtorek. Ten sondaż pokazuje, że wy jako koalicja macie minimalną przewagę nad PiSem, tam dwie dziesiąte punktu procentowego. No ale z tego sondażu wynika jasno, że nie da się rządzić, gdyby wybory odbyły się teraz w Polsce bez Konfederacji. Czy pani sobie wyobraża koalicję rządową stworzoną z Koalicji Obywatelskiej i Konfederacji, albo jej części chociaż?
Trudno jest mi to sobie wyobrazić, natomiast mamy jeszcze dwa lata do wyborów i ja bardzo mocno trzymam kciuki za naszych koalicjantów, bo mimo wszelkich różnic, które nas dzielą, to jednak współpraca z Polskim Stronnictwem Ludowym, Polską dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicą, jak widać, jest możliwa. Choć porozumienie w, nie we wszystkich tematach jest prawdopodobne. Natomiast z Konfederacją dzieli nas bardzo wiele, ale y, zarówno P S L, jak i partia Szymona Hołowni i Lewica mają dwa lata i my również, żeby jeszcze budować swoje poparcie, żeby nie było potrzeby szukania żadnego koalicjanta z tej bardzo skrajnej prawej strony.
Czy nie podziela pani tego zdania, które wyraził tu w Onet Rano Piotr Zgorzelski? No ważna postać w koalicji, wicemarszałek Sejmu, jeden z liderów ludowców, który mówił wprost, trzeba zacząć rozmawiać już teraz być może z tą liberalną częścią Konfederacji. No szerokim echem się w polityce odbiły te słowa. Pani nie podziela tego głosu?
Liberalna część Konfederacji brzmi dla mnie jak oksymoron, szczególnie jeżeli chodzi o tematy, którymi ja się zajmuję. I ja bardzo mocno trzymam kciuki za marszałka Zgorzelskiego i za P S L, żeby mocno przekroczyli próg i żebyśmy nie musieli rozmawiać o koalicjach z Konfederacją czy z jakimiś innymi ugrupowaniami po bardzo prawej stronie.
Tak wygląda dyplomatyczna odpowiedź pani rzecznik. Pani rzecznik, to na koniec jeszcze, bo kwestia do, dotycząca Karola Nawrockiego, nie zaczęliśmy przy okazji wizyty w Stanach Zjednoczonych, ale to też dla was, jako dla koalicji, problematyczna kwestia wet. Siedem wet już zostało zastosowanych, siedem ustaw zawetowanych przez Karola Nawrockiego. Jaki macie pomysł na to, żeby te weta obchodzić? No bo oczywiście z jednej strony może być tak, że, że możecie e, no kolejne ustawy zgłaszać, tak jak z osiemset plus, z nadzieją, że prezydent tym razem je podpisze albo nie podpisze. A jeżeli nie podpisze, to co wtedy? Macie jakiś pomysł, jak skutecznie rządzić mimo weta prezydenta w tym czy innym temacie?
Oczywiście mamy plany awaryjne i to tutaj są różne rozwiązania.
Rozporządzenia.
Tak jak na przykład zaproponowała ministra klimatu, część z zawetowanej, z rozwiązań zaproponowanych w zawetowanej przez prezydenta ustawie wiatrakowej zostanie wprowadzonych rozporządzeniami. Z kolei minister Żurek w przypadku zawetowanej ustawy kamilkowej wybrał inną drogę, powiedział, że wspólnie z rzeczniczką praw dziecka i Kancelarią Prezydenta będzie pracował nad nową wersją tej nowelizacji, więc będziemy próbować, no nie poddajemy się, co mamy zrobić. Mamy pięć lat przed sobą prezydentury Karola Nawrockiego. My się do czegoś zobowiązaliśmy wobec Polek i Polaków i będziemy próbować te rozwiązania wprowadzać niezależnie od prezydenta.
A wie pani, wie pani, właściwie to wierzy pani w to, że to jest tylko trudny początek tej kohabitacji te weta, czy to tak po prostu będzie?
Trudno jest mi powiedzieć, bo wydawałoby się, że, to, że część z tych zapowiedzi kampanijnych to tylko zapowiedzi, a już ta realna polityka, realna praca będzie inna. Okazało się, że kampania trwa cały czas i że no marne szanse na to, że ta współpraca się jakoś ułoży, no ale trzeba próbować.
Dorota Łoboda, Koalicja Obywatelska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.